Najgorsze, co może być, to ten sam rząd, ten sam prezydent z jednej partii, którzy tylko i wyłącznie szukają jednej osoby, słuchają jednej osoby w trudnych czasach. Nie ma gorszego scenariusza dla Polski. Władza, która ma monopol, władza, która sobie nie radzi z kryzysem, sama tego nie zrobi. Musi być ktoś, kto będzie tę władzę kontrolował. Dlatego, że przez najbliższe dwa czy trzy czy cztery lata, jeżeli będziemy mieli monopol władzy, która jest nieprofesjonalna, która chce nas dzielić, która nie ma pomysłu na przyszłość, która chce tylko i wyłącznie rozdrapywać stare rany, to to jest najgorsza możliwa recepta dla Polski. I dlatego, widząc to, co się dzieje w Polsce, jestem przekonany, że wygra kandydat zmiany, a nie kandydat przeszłości i rozpamiętywania tego, co było, kandydat jednej partii, partii rządzącej. Przed nami jeden z największych kryzysów gospodarczych w historii. My będziemy mieli naprawdę bardzo poważne problemy. Jeżeli będzie monopol władzy, który się będzie przekładał na monopol telewizji publicznej, która dociera do tak wielu ludzi, przez cały czas prezentując tematy zastępcze, przez cały czas manipulując rzeczywistością, to po prostu jeżeli nie będzie niezależnego prezydenta, to nigdy się państwo nie dowiecie o rzeczach ważnych z telewizji publicznej. Nigdy się nie dowiecie o prawdziwych aferach.